Witam serdecznie w dzisiejszym popołudniowym odcinku. A jako że dzisiaj nie ma sesji na Wall Street z powodu tego, że mamy długi weekend związany z wczorajszym świętem niepodległości w Stanach Zjednoczonych, więc dzisiaj tematem przewodnim będzie to, czy widać wakacje w danych makroekonomicznych, które każdego dnia spływają na rynek. Ale na samym początku zachęcam do subskrypcji, komentowania i lajkowania naszych wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że one przynoszą Wam jakąś wartość. Zapraszam na odcinek. Czy widać wakacje w danych makroekonomicznych i danych w ogóle, które są dostępne na rynku? Wygląda na to, że jest taki sposób, żeby dowiedzieć się, co Polacy porabiają w wakacje i te informacje dostarcza bank PKO BP, który bardzo często publikuje takie zestawienia tego, jak jego klienci korzystają z kart płatniczych, na co wydają pieniądze, w którym kierunku jest skierowany strumień wydatków konsumpcyjnych i na tej podstawie można generować różnego rodzaju wskaźniki, wykresy, które pozwolą nam ocenić, jaka jest skala i natężenie różnego rodzaju wydatków. I na samym początku rzućcie Państwo okiem na wykres, który pokazuje wydatki w gastronomii. Szary wykres to jest to, jak Polacy, jak my wydawaliśmy pieniądze w 2019, taki ciemno-niebieski, jak w poprzednim roku zostały wydawane środki właśnie w gastronomii, a ten czarny wykres pokazuje, jak teraz wydajemy środki w gastronomii. I okazuje się, że tak silnego popytu na usługi gastronomiczne nie było już naprawdę od wielu, wielu lat. Ta stromizna wzrostu tych wydatków, które teraz mają miejsce, odkąd tylko zostały uwolnione usługi gastronomiczne, pokazuje, że mamy do czynienia z wielkim boomem konsumpcyjnym właśnie teraz. Polacy rzucili się do tego, żeby wychodzić do restauracji, żeby wrócić do poprzedniego trybu życia i prawdopodobnie będziemy świadkami dalszego wzrostu wydatków gastronomii z powodu tego, że szczyt okresu i sezonu turystycznego jest dopiero przed nami. Zwróćmy także uwagę na to, co się dzieje w hotelach, w branży rekreacyjnej i tu także widać, że dynamika wzrostu i w ogóle przesunięcie całej fali wzrostów związanych z wakacjami jest bardzo duże i wyraźne. Można nawet powiedzieć, że dynamika wzrostu wydatków na cele hotelarskie czy rekreacyjne jest przesunięta o jeden miesiąc wcześniej, a to sugeruje, że cały ten sezon wakacyjny będzie naprawdę okresem wielkich żniw dla całego sektora, który w poprzednich okresach był naprawdę bardzo silnie zdołowany, co pokazuje ten wykres z 2020 roku. No więc jeżeli tylko pogoda będzie korzystna, no to myślę, że wakacje dla polskiego sektora hotelarskiego i rekreacyjnego będą rekordowe, będą okresem wielkich żniw. Bardzo podobnie widać to na podstawie wydatków na stacjach benzynowych. Co prawda ceny benzyny są wyższe niż w rok temu i 2 lata temu, natomiast skala różnicy między wydatkami w poprzednim roku, 2 lata temu, a tymi jest naprawdę tak duża i pokazuje, że my jako Polacy, jako naród po prostu korzystamy z tego, że mamy chwilę oddechu w tym okresie pandemii i korzystamy z możliwości, podróżujemy tyle, ile się da. Wydatki transportowe także wspierają te wcześniejsze wnioski. Zwróćcie Państwo uwagę, że już pokonaliśmy maksima z 2019 roku, czyli boom na transport się nasila, a prawdopodobnie dopiero szczyt przed nami, ponieważ kulminacja wyjazdów wakacyjnych naprawdę jest spodziewana dopiero za 2 do 4 tygodni. Jedyny mankament to to, że wciąż nie odrodziły się wydatki konsumpcyjne związane z liniami lotniczymi na przeloty, na różnego rodzaju wycieczki długodystansowe i no jest to zrozumiałe i prawdopodobnie część tych wydatków, które były wcześniej wydawane na loty długodystansowe, są teraz przekierowane na turystykę krajową, co jest bardzo dobrym zwiastunem dla sezonu turystycznego w Polsce. I jeżeli tylko pogoda dopisze, to naprawdę myślę, że cały sektor turystyczny, gastronomiczny, rekreacyjny odbije sobie z nawiązką straty, które były zaliczone w poprzednim roku. Ok, to teraz przejdźmy do bieżącej sytuacji z powodu tego, że nie ma dzisiaj sesji na Wall Street. Indeksy w Europie nie wiedzą, który kierunek wybrać, ale indeks DAX utrzymuje poziom 15 500 punktów, więc scenariusze prowzrostowe są jednoznacznie preferowane. A zwróćcie Państwo uwagę, że dolne ograniczenie tego dwumiesięcznego kanału wzrostowego potwierdza wsparcie 15 500 punktów, więc jego znaczenie bardzo silnie rośnie jako punktu odniesienia. Indeks WIG20 także zalicza dzisiaj słabą sesję, raczej mamy małą zmienność i prawdopodobnie tak będzie przez aż do końca dzisiejszego dnia. Poziom 2260 jest teraz kluczowy i jest miejscem, gdzie przebiega te górne ograniczenie rocznego kanału wzrostowego. Mamy już siódmą sesję pod rząd wzrostów na indeksie S&P. Jest to najdłuższy ciąg wzrostowy od sierpnia poprzedniego roku.
To daje potencjał ku temu, żeby wieścić jakąś lokalną korektę, jednak trend wzrostowy jest niezachwiany i widać, że letnia fala hossy wciąż trwa. Na kolejnym wykresie widzicie Państwo, jaka jest rozbieżność między zachowaniem się indeksów tych krajów rozwijających się a rozwiniętych, czyli na przykład Wall Street czy niemieckiego DAX-a. Rozbieżność jest bardzo duża i prawdopodobnie jest związana z tym, że amerykański dolar zaczyna się umacniać. Na kolejnym wykresie widzicie Państwo, że zyski spółek na świecie już osiągnęły poziom sprzed pandemii, a prognozy na kolejne kwartały, na kolejne miesiące sugerują, że te zyski światowych spółek będą dalej rosły. To napędza dodatkowo trend wzrostowy na rynkach akcji. Kolejny bardzo ciekawy wykres pokazuje, jaka jest potencjalna dynamika wzrostu przyszłych dywidend dla indeksu S&P. I to jest także czynnik, który sugeruje, że będziemy mieć do czynienia z kontynuacją wzrostów, ponieważ dynamika wzrostu dywidendy na przyszły rok jest szacowana nawet na 10%, a to jest naprawdę bardzo duży odczyt, największy od 2018 roku. Na kolejnym slajdzie widzicie Państwo, jak zwiększają się krótkie pozycje na japońskim jenie i to zachęca do tego, żeby wieścić wybicie górą z czteroletniego kanału spadkowego na parze dolar-jen i na wszystkich innych parach związanych z jenem. To jest dobra informacja także dla popytu na ryzyko na całym świecie. I na ostatnim slajdzie widać, jak ogromny jest skok sprzedaży apartamentów na Manhattanie. Ta dynamika wynosi ponad 150% i to jest największy skok od 30 lat. Można się spodziewać, że ten wzrost będzie utrzymany i znowu wzrośnie znaczenie i ranga Wall Street jako światowego centrum finansowego. Ok, dziękuję Państwu za odsłuchanie tego materiału. Jeżeli uważacie Państwo, że jest on pomocny, zachęcam, żeby zostawiać komentarze, lajkować i oczywiście zachęcam do subskrypcji. I przypominam, że dzisiaj o godzinie 17 jest premiera naszego drugiego odcinka z działu zarządzania ryzykiem kursowym poświęconym oscylatorowi Stochastic i badaniu, jaka jest jego skuteczność i efektywność w inwestowaniu oraz do wykorzystania jako narzędzia zarządzania ryzyka kursowego. Dziękuję jeszcze raz, życzę pięknego dnia i usłyszymy się jutro rano. Do zobaczenia i życzę stopy zwrotu.